Widzowie, dzisiaj gramy właśnie w... No wpisałem wkurzające gry, więc no mam tutaj... No weszłem w jakąś grę pierwszą i zobaczymy, czy ona jest tak właśnie ona jest tak właśnie wkurzająca. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i lecimy do oglądania. Dobra, mamy tu co prawda, nie wiem, jakiś tor. A, bo to jest coś takiego. Brązowy. Ej, ale to nie jest wkurzająca gra. Co jest? Ała! Jakie ja mam lagi? W ogóle co jest? Wow, wow, wow. Dobra. Teraz brąz, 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 brąz. Ja sobie tam pójdę. Dobra, ja tu zostaję. Dobra, pyk, pyk, pyk. Juhupsa. Pyk, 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 cyk. Nie, ja tu nie zdążę. Jest! Dobra. Jesteśmy tak wysoko. Jeszcze jesteśmy wysoko, naprawdę. Pum, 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 pum. Nie, dobra. Jak jesteśmy na górze już. Na górze róż. Dobra. Pyk. Nie. Dobra, pyk. Dobra. Jest! Jakby jesteśmy, widzowie, daleko. Jakby widzowie jesteśmy daleko. Red. Dobra, red, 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 red. Red, red, red. Dobra, red. Ja tu zostaję, widzowie, ja tu zostaję, widzowie. Naprawdę fajnie. Dobra, co my mamy tu za kolorek? Dobra, pyk, pyk, idziemy. Dobra, tu zostajemy. Czyk, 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 czyk. Jak już widzowie, jesteśmy daleko. I... Wow, jak my jesteśmy już daleko, widzowie. Yo. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Widzowie, jak my jesteśmy już daleko. Widzowie. Dobra, lecimy, lecimy. Jezu, gdzie ja tu mam ten kolorek?
Co jest? Ja bym tak zginął potem. To było jakieś... Dobra. Jest jakieś... Uff, dobra, lecimy, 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 lecimy. Ktoś tu jest w ogóle. Haha, ale z ciebie Bambi. Pum, pum, pum. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy. Ona nie jest taka wkurzająca. Taka jest taka... No taka powiedzmy. O, ta tu mogę. Okej, lecimy, lecimy. Uuu, uuu. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. My już jesteśmy wysoko. Ping, ping, ping. Dobra, jesteśmy na ping. Okej, jaki mamy tu ciężki kolorek. Wow, nie! To jest, to jest, to jest, to jest! Nie! Widzowie, to jest naprawdę wkurzające. Pum, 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 pum. Nienawidzę! Kurde, jeszcze tak, no. Dziękuję bardzo, nie? Nie no! Co? Ja chcę... Widzowie, ej, to nie jest wkurzające. Ja mogę tu po prostu sobie zrespić. O. Nie! Mamy tutaj pociąg jakiś i możemy nim jechać. Dobra, go! Dobra. Go. Ale trochę przyspieszamy. Dobra, lecimy! Lecimy, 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 lecimy. Dobra, widzowie, widzimy się, jak dojadę.
I widzowie, jeszcze zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo dobijemy do 2000. Widzowie, rzeczywiście, bo no jechałem, widzowie, i zauważyłem, że po prostu tam się jedzie prosto i spadasz. I właśnie, no resztę przeszłam tak dużo, troszkę, tak troszkę i potem no nie mogłem znaleźć no brązowego takiego, no i spadłem, jak widzicie, widzowie. Ale wam, no. <gasps> Balony mamy. Albo tu, albo tu, albo tu, albo tu, albo tu, albo tu. Ale ja bym chciał najbardziej balony. Znaczy, ja bym chciał najbardziej to. Albo może balony. Dobra, kupujemy balony. I możemy sobie tak czekać. Pa, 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 a! Wow. Ej. Balony są najbardziej chyba opłacalne, bo patrzcie. No. O, dobra. Dobra, lecimy. Lecimy w górę. Lecimy cały czas w górę, nie? Dobra, widzimy się, jak dolecę do góry. Nie! Widzowie, doleciałem. Widzowie, doleciałem do samego końca i mamy jakieś tu różne rzeczy. What? I mamy tu jakieś schody. Jeszcze. Lecimy tam, lecimy. Regen. A bo to tu jest. I psa. Pum. Dobra. Jaki są jakieś pieniądze. Dobra, widzowie, przeszłam i papa. I papa. I papa. Cześć.